Księgę Henocha i tam napotkałam na nazwę Morze Erytrejskie. Zgooglowałam to i otrzymałam taką mapę. Więc Morze Erytrejskie to Ocean Indyjski, łączy się z Morzem Czerwonym. To się tutaj na mapie nazywa Zatoka Arabska. Co ciekawe, bardzo ciekawe, nie ma Egiptu na mapie. Jest Libia, Etiopia i jeszcze coś tam. Nad Nilem nie ma Kairu i Memfis. Jest jakiś Mios, Hormos. Nie ma Aleksandrii, miasta portowego. Diospolis jest, a przepraszam, to w Izraelu, Laodycea. Co to Turcja chyba. Było w Biblii Laodycea, kościół. Nie ma Egiptu na mapie. Hmm. Więc tutaj przedstawia wymianę handlową z Indiami, Półwysep Arabski z Indiami. Nie ma Egiptu. Egipt w Biblii już dawno rozcyfrowałam, że jest, są to Stany Zjednoczone. W Jeremiasza czterdzieści sześć jest sąd nad Egiptem i prorokowana zagłada Memphis. Jest to miasto w U S A, w stanie Tennessee. Jest tam piramida. Jest tam diabeł na tronie, ma łeb kozła. W apokryfach też jest zapowiadana zagłada Memphis. Yy, że naprawdę tam się rozegrają ważne, ważne sprawy. Nie ma Egiptu. No, w Stanach Zjednoczonych e, są takie ciekawe nazwy. Moab w Teksasie, Tyr w Nowym Jorku. Wszystko to jest w Biblii. Przepraszam, Moab w stanie Utah, a Edom w stanie Teksas. Sąd będzie nad tymi. W Biblii to są nazwy krajów wokół Izraela. Niesamowicie ciekawe. To jeśli Izraelici przyszli z Egiptu, pamiętajmy, że Morze Czerwone się rozstąpiło. Zobaczmy na to, co dzisiaj jest Egip- nazywane Egiptem w Afryce. Izraelici mogli bez problemu przejść do Izraela, nie idąc przez Morze Czerwone. Nie było takiej konieczności, ponieważ jest droga lądowa. Może ktoś powie, że pustynia i tak dalej. No ale tu nawet nie ma Egiptu na mapie. Z, z kiedy to jest?
Jak kłamią? Widziałam też dokument na temat właśnie, że U S A jest Egiptem i że Memphis niby nazwane po egipskim Memphis, którego tutaj nie ma na starej mapie w ogóle, że przybył do Memphis w siedemnastym wieku jakiś Francuz i użył czarnych do buntu, a niby dopiero w dziewiętnastym wieku Napoleon wyprawił się na Egipt i odkrył Egipt i rozczytał hieroglify i odkrył Memphis, więc jak Memphis, które miało już tą nazwę w U S A w siedemnastym wieku, było nazwane po Memphis w Afryce, które było odkryte w dziewiętnastym wieku. I tak ten dokument mówi. Pewnie przywołam ten dokument. Ciekawy. Więcej takiej pogadanki, ale właśnie to z tym Memphis jest ciekawe. Nie ma Egiptu. Dzięki.